Witam was gorąco serdecznie, z tej strony ja, Metrros osiemdziesiąt sześć. Witam was na moim kanale. Zostaw łapkę w górę, suba i dzwoneczek. Niech wleci intro. Intro! Witam was gorąco serdecznie w odcinku bez kamerki. No i panie, znowu będzie lepiej nagrany, bo dobra, tam odcinek zostaje dziwnie nagrany. Rzucałem na YouTube, to nie wiedziałem, że takie będą problemy, ale dobra. Jesteśmy na Just Builders. Just Builders, dobrze mówię, to wymawiam teraz, to dobrze mówię. Wcześniej to źle tu mówiłem. Sorry, ale to coś nowego i drugi odcinek z budowania solo. Czekajcie, ściszę trochę Minecrafta, a pogłośnię trochę tutaj, tutaj. Dobra, coś prostego by było. Co mam stworzyć? Planeta, planet, planet, winter, lava lamp. Niech będzie planet. Planet. Co to jest planet? Nieważne, nie będę musiał sprawdzać. A, bo wszystko ludzie szybko sprawdzę. Nie ma planety. I to jest planet. Może planeta. Planet. Planet. No tak. Planet. To są planety. To zbudujemy planetę. No to jazda. E, planeta powinna być w kosmosie, czyli będzie na czarnym, czarnym tym konkrecie. Wiem, jak wpisuje się to, zanim zajdzie czarny konkret, to Tlenek węgla byłby spoko, ale to musi być czarny, czarny, czarny. Proszek, sprawdźmy. Nie, musi być beton. I teraz tak, robisz tutaj. No i wpisujemy teraz tak. To. I to jest... Yy... O, właśnie, floor. Fill. Czekaj, czekaj, co ja trzymam w ręku? To muszę to trzymać. Eee. No jeśli trzymam w ręku. To bym zapisał. F, L, O, O, R. Dobra, jest planeta. Trochę tu ciemno. No kosmos, zrobimy kosmiczną planetę, no. Ziemię możemy zrobić. Zrobimy, zrobimy Mars, tylko trochę rudy będzie musiał być. Jak zrobić? Wiem jak zrobić. Przecież ten, piaskowiec. Przecież, no właśnie, czerwony piaskowiec wygładzony. To będzie Mars. Zdążymy, ludziska, nie bójcie żaby. Ja umiem dobrze budować. Ile czasu jest? Aha, hmm. Ile to jest czasu tego? No, no to wszystko zdążymy zrobić. Nie będzie za... Może będą cięcia, może nie, zobaczycie. To jest, to jest Mars, to jest mały, to jest mały Mars. Dobra, Mars mamy już. Ziemię trzeba byłoby zrobić. Planetę Ziemię. No to lapis. Chciałbym wełnę. Bo wełna jest taka bardziej zielona.
Jak będzie to planeta, będą dwie planety, no Ziemia i ten, no bo nie zdążyłem. No, no, no Saturn to nie wiem, jak wygląda Saturn. To zrobimy, że woda jest. Kwadratowa, kwadratowa Ziemia. No i gotowe, ja zrobiłem. No. Gotowe. Możemy już odliczyć. Prostego coś powinno być. Prostego, prostego. To jest, dobra, to jest Mars. Bym się podpisał, że Mars, ale nie zdążyłbym. Może się domyślam. To jest wygląda Ziemia, to jest Mars. To jest Mars, a to jest Ziemia. No zobaczymy. Dobra, jak ludzie zbudowali? Ziemię tylko zbudował. No ty... raczej mech. Ech. <clears throat> Ta Ziemia wygląda... No nie jest zbyt ładnie, bym powiedział. Może być lepsza planeta. Ta Ziemia. Ta, ta Ziemia, powiem ci, że to może lepiej ktoś lepiej zbuduje, bo to na pewno nie ja. Ale to... To jest Saturn. Okej. Saturn, okej. Saturna zrobię, bo to jest jego pierścień Saturna. To jest Saturn. A ja się znam na planetach, znam się, znam się co jest co. Nie ma co tamto. To jest moja. No jak ocenicie? Wiem, nie postarałem się. Może być mech. Mi to nie robi różnicy. To jest tak, no, dobrze, mech, mech, mech. Niech mech, niech będzie. Co to? Ładne, ale to nic wspólnego nie ma. To jest chyba tak w ziemi. No niedokończona planeta, by ładne byłoby. Ale co, no mech. Jak super, okej, co ty? Czego to niedokończona planeta, to jest dziura. Jak byłoby dokończona, to może byłoby ładna.
Dobra, niech będzie ok, no nie jest źle. Też nie jest dobrze, jest ok. Widzowie. To wygląda jak ten, jakiś pierwiastek. To wygląda jak pierwiastek. <laughs> Chemiczny pierwiastek. No ten jak się uczyło się macie ten. Nawet w Minecrafcie macie ten, ten no. No to... Nie, no to jest, no okej. Good, okej. Red Love nie, to nie, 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 nie. Good może być. Dobra, kto wygrał? Na pewno nie ja. Wszyscy zrobili tak samo jak ja zrobić w kosmosie. No i gratuluję. Jedziemy do następnego tego. Dobra, widzimy się zaraz. Siemanu. Balon. Balon nie umiem. Barbecue. Już robiłem raz barbecue. On ten leave. Balon niech będzie. No balona to ja zrobię. Balon. Balon to umiem zrobić. Balon. Balon jest ciężko. On nie potrzebuje żadnych ten. Później mogę zmienić. Znaczy to trzeba budować. Gdzie jest kuźwa bloki? Gdzie są te bloki? Balon zrobimy z wełny. I zrobimy kolorze niebieskim. Moim. A drewno posłuży za... Nie, ze sznurek to powinien być czarny coś. I może blok węgla? Ze, sznur ze sznurek? Taki czarny będzie. Spróbuję blisko zrobić balon, ale to nie będzie łatwo, bo ja balonów nie umiem budować, jak już mówiłem. Nie, balony może umiem, więc barbecue nie umiem. To jest sosy tam ten grill trzeba zrobić, barbecue, grill z sosami i ten stejka i takie. To. Tu będzie taki kwadratowy balon. No bo ja nie wiem okrągłych, nie wiem jak ludzie budują.
No wygląda trochę jak grzyb teraz. A bardziej nie jak grzyb, tylko jak coś innego. A ja szybko buduję dziecko. Jakby co, to ja szybko buduję. Więc jak czasami się nie będę odzywał, to będzie trzeba muzykę głośno, bo ja buduję to, to, to wiecie, to, to jest to jest to jest budowanie, to jest szybko, szybko trzeba budować, to trzeba szybko robić, bo to jest na czas, jest, no to nie trzeba się opieprzać. To trzeba skupić się i budować, to jest to jest to jest to. No będzie w kolorze niebieskim mój balon. Chyba zamkniemy go już, bo jest balon w środku nie ma nic. Jest pusty. Bo jest balon. To jest mój balon. Zrobimy go na trawie. Czekajcie, bo... No i mój będzie na, na trawie. Bo sznurek ja nie umiem robić balonów, to... No co dodać jeszcze więcej dać?
A to wersja mini jest balona. No, zobaczymy. To jest mini balona, to jest <laughs> tylko trochę krzywe, ale to balon, bo się przechylił, no. Taki romantyczny bym powiedział. No dobra, nie być okej. Tak, coś powiedziałem na górne, okej, dobra, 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 to jest. Romantyczny to taki, dobra, no. To jest balon. To nie, to nie jest balon. Wiem, jaki chciałbym zrobić balon, wiem, jaki chciałbym zrobić balon. Balon latający, ten, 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 ten z koszykiem. To się na nim, w nim lata. To też jest dobry pomysł. Tylko mój, zobaczcie się, że się taki bardziej kwadratowy. Dobra. To jest mech, bo to nawet... Może przypomina balon, ale to tak dziwnie wygląda. Masz rację, to jest mech. Nie, okej, to jest mech. To tak jest... E. Niby balon, ale tak nie do końca. To jest balon. Ładny balon. Taki okej, ale nie do, nie, nie do końca. Bo jest na ziemi. To takiego, taki, <coughs> jak, nie, nie powiem co, nie powiem co, że, że na ziemi leży, ale no. No i co, moje, no to jest balon, no, o, no, o, no właśnie, okej, no, jaki ma, jak, jak, to jest balon, dwa balony, jeden mały, duży, duży, to jest, to jest wers-, mini wersja tego. To jest mini wersja tego. Nie. To już jest, to jest już, nie jest ładny, ale mnie przekonał.
Co to... Co to jest? To jest balon? To będzie ja bardziej zrobiłem balon. Taki... To wygląda jak lizak jakiś, albo lód na patyku. Pił. Okej, dam, okej. Dobra, ja kończę odcinek już. Dziękuję za oglądanie. Żegnam was. A pożegnajmy się tutaj. Ja wyjdę do menu szybko i żegnam was. Bye, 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 bye.